Dobry wieczór. Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałem rozpocząć od podobieństwa o dzierżawcy winnicy, które możemy znaleźć w Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział 21 i wersety od 33 do 46. Innego podobieństwa wysłuchajcie. Był pewien gospodarz, który zasadził winnicę, ogrodził ją płotem, wkopał w nią prasę i zbudował wieżę. Wydzierżawił ją wieśniakom i odjechał. A gdy nastał czas winobrania, posłał sługi swoje do wieśniaków, aby odebrali jego owoce. Ale wieśniacy pojmali sługi jego. Jednego zabili, drugiego zabili, a trzeciego ukamienowali. Znowu posłał inne sługi w większej liczbie niż za pierwszym razem, ale im uczynili to samo. A w końcu posłał do nich syna swego, mówiąc: uszanują syna mego. Ale gdy wieśniacy ujrzeli syna, mówili między sobą: to jest dziedzic, nuże, zabijmy go, a posiądziemy dziedzictwo jego. I pochwycili go, wyrzucili poza winnicę i zabili. Gdy więc przyjdzie pan winnicy, co uczyni owym wieśniakom? Mówią mu: wytraci sromotnie tych złoczyńców, a winnicę wydzierżawi innym wieśniakom, którzy mu we właściwym czasie będą oddawać owoce. Rzecze im Jezus: czy nie czytaliście nigdy w pismach: kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się kamieniem węgielnym. Pan to sprawił i to jest cudowne w oczach naszych? Dlatego powiadam wam, że Królestwo Boże zostanie wam zabrane, a dane narodowi, który będzie wydawał jego owoce. Kto by upadł na ten kamień, roztrzaska się, na kogo by on upadł, zmiażdży go. A gdy arcykapłani i faryzeusze wysłuchali jego podobieństw, zrozumieli, że o nich mówi i usiłowali go pojmać, ale bali się ludu, gdyż miał go za proroka. Ta przypowieść, to podobieństwo, które powiedział Pan Jezus, dotyczyło czasów wcześniejszych, tego czasów starotestamentowych, kiedy to Pan Bóg posyłał do swojego ludu Izraela różnego rodzaju proroków, którzy przychodzili ze słowem, mówili to słowo od Pana Boga. Ale królowie, lud nie chciał słuchać, co Pan Bóg do nich mówi i niestety niektórych proroków pozabijali, niektórych więzili, nad niektórymi się znęcali, wyszydzali ich, wyśmiewali i nie chcieli słuchać. Ci prorocy tam zapowiadali, że jeżeli nie zmienią swojego serca, to na przykład właśnie przyjdzie wróg, który ich podbije i będą niewolnikami tego ludu. No i tak się stało. W pewnym momencie Izrael poszedł do niewoli babilońskiej. No, również prorocy przychodzili ze słowem i zapowiadali Mesjasza, czyli Chrystusa, że przyjdzie Wybawiciel. No i cały Izrael o tym wiedział, że kiedyś to nastąpi. No ale kiedy nastąpiło, że przyszedł Chrystus, no to jakoś nie bardzo chcieli wierzyć, że to już się wszystko wypełniło. Znowu mieli arcykapłani, faryzeusze, saduceusze i ci uczeni w piśmie swoje zdanie, swoje pomysły i nie chcieli słuchać samego Pana Jezusa, no ale też i wcześniej Jana Chrzciciela, No oraz później apostołów, którzy właśnie mówili słowo, które było dane od Boga. Tak to się działo. A jak to wygląda dzisiaj? Czy my dzisiaj słuchamy tych, których Bóg posyła? No wielu powie, dzisiaj Bóg już nikogo nie posyła, ponieważ mamy Pismo Święte, mamy już je zebrane, zredagowane, ustalony jest kanon, więc my nie musimy nikogo słuchać, ponieważ mamy to Pismo Święte i teraz my sobie czytamy Pismo Święte i możemy sobie rozmawiać z Panem Bogiem, słyszymy, co Bóg od nas mówi. No oczywiście to w większości mówią oczywiście protestanci, ale i katolicy też nie są tak do końca oddani nauce Kościoła, też mają tam dużo swojego zrozumienia, no może nie tak ostentacyjnie jak ci protestanci, bardziej w swoim zakresie, gdzieś tam w domowych rozmowach sprzeciwiają się Kościołowi, ale też myślą i żyją właściwie po swojemu, no bo co będziemy innych słuchać, my wiemy, my mamy rację. No ale właśnie, protestanci, wracając do nich, mają Biblię dzisiaj i na ustach takie powiedzenie sola scriptura, tylko Pismo, więc oni tylko i wyłącznie Pismo będą studiować, słuchać, ponieważ nikogo już więcej nie trzeba słuchać, nikt nic im nie powie. I tak zacząłem się nad tym zastanawiać. Po co w ogóle Pan Jezus to powiedział? Czy tylko powiedział tą przypowieść faryzeuszom i arcykapłanom, czy ona jest dzisiaj też i do nas kierowana? No bo w innych fragmentach przecież czytam, że to jest Słowo Boże i przez to Słowo Boże Bóg mówi do mnie i właściwie to wszystko, co tam jest napisane, jest aktualne. To nie przeminęło, więc to też tyczy się również mnie. To się tyczy każdego, kto czyta Słowo. No i teraz, czy ktoś jest potrzebny, żeby coś mi mówił, co Pan Bóg przekazuje, co chciałby powiedzieć, może co chciałby przypomnieć, czy właśnie tylko i wyłącznie Pismo, sola scriptura. I słuchajcie, dalej jak będziemy czytać Ewangelię Mateusza, 28 rozdział i wersety 19-20, bardzo znane, bardzo często przytaczane przeze mnie i przez wielu kaznodziei. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Tutaj Pan Jezus wskazuje wybranym osobom 11 uczniów, więc domniemujemy, że byli to apostołowie wybrani przez Pana Jezusa. Już nie ma z nimi Judasza, więc zostało ich tylko 11. I Pan Jezus mówi, idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody. Czyli tym samym, tak to rozumiem, że zrobił z apostołów też i nauczycieli, którzy mają nauczać. No bo jeżeli mają czynić uczniami, no to jest uczeń, no i powinien być nauczyciel. Czy może być uczeń, który nie ma nauczyciela? Czy są dzieci, które nie mają nauczycieli, nie chodzą do szkoły, to oni są uczniami? No nie, na przykład małe dzieci przecież nie są jeszcze uczniami. Stają się dopiero uczniami wtedy, kiedy pójdą do szkoły, kiedy tam spotkają się z nauczycielami i będą się uczyły, no i będą pobierały właśnie naukę od tych nauczycieli.
Więc ja tutaj rozumiem, że Pan Jezus czyni właśnie tych swoich uczniów nie już tak uczniami, ale nauczycielami. Oni już odrobili swoje zadanie i teraz stają się nauczycielami, aby uczyć innych. Ale czego? Uczyć przestrzegać wszystkiego, co przekazywał Pan Jezus. O czym mówił Pan Jezus? No, o czym mówi w ogóle Słowo Boże. Więc to mają wszystko przestrzegać. No i teraz pytanie. W takim razie, jeżeli Pan Jezus wskazuje, że są osoby, które mają nauczać wszystkiego, no to w końcu czy Pan Jezus naucza, czy uczniowie? Dalej, jak sobie poczytamy na przykład Dzieje Apostolskie, to też tam znajdziemy fragment w drugim rozdziale Dziejów Apostolskich, 42 werset. I trwali w nauce apostolskiej, i we wspólnocie, i w łamaniu chleba, i w modlitwach. Czyli trwali w nauce apostolskiej. Dlaczego w nauce apostolskiej? No bo właśnie Pan Jezus dał autorytet, powołał nauczycieli, aby oni dalej przekazywali tą naukę, czyli wybrał osoby, które dalej będą nauczycielami i będą nauczały inne osoby. Te inne osoby, które chcą się uczyć, stają się automatycznie uczniami. Co taki uczeń powinien robić? No powinien iść i słuchać nauczyciela. Oczywiście powinien być w jakiejś tam szkole. No i tutaj właśnie mówimy o tym zgromadzeniu, że byli we wspólnocie, razem spotykali się i trwali właśnie w nauce apostolskiej. Oczywiście, że nauka apostolska nie była inną nauką niż nauka Pana Jezusa. To jest ta nauka wzięta od Pana Jezusa i Pan Jezus również obdarował w mądrości apostołów, aby dalej nauczali. Oczywiście Pan Jezus tutaj był 3,5 roku, około 3,5 roku na ziemi. Pewne nauki przedstawił. Oczywiście były też nauki starotestamentowe, które też obowiązują, które z całą pewnością apostołowie znali, ale dalej w Biblii mamy jeszcze coś takiego jak listy apostolskie. Ponieważ był jeszcze taki czas po wniebowstąpieniu Pana Jezusa, kiedy to Pan Jezus przekazywał dalej swoim powołanym apostołom pewne słowa, pewne porady, wyjaśnienia i dlatego apostołowie pisali również listy do zborów, aby wyjaśniać, no, mogę też powiedzieć interpretować, chociaż słowo interpretować może nie jest najlepsze, właśnie wyjaśniać to, co było przekazane przez Pana Jezusa. Tak no właśnie łopatologicznie, aby te zbory, które powstawały, dokładniej wiedziały, co Pan Jezus miał na myśli. I to właśnie pokazywali, tego nauczali apostołowie. Dlatego kiedy czytamy listy apostolskie, mamy dokładną interpretację, dokładne zrozumienie, dokładną wykładnię tego, co mówił Pan Jezus, a co właśnie przekazywali apostołowie. Dlaczego na to w ogóle zwracam uwagę? No właśnie mi się z tą przypowieścią skojarzyło. Pan Jezus zostawił słowo. Pan Bóg wcześniej posyłał swoich wybranych, aby przekazywali.
Oni nie chcieli, lud izraelski nie chciał słuchać tych wybranych, więc ich gonił, zabijał i źle się z nimi obchodził. I tak samo Pan Jezus wybrał swoich uczniów, wybrał apostołów, aby dalej przekazywali i nauczali innych, nauczali uczniów. Ale jak to właśnie dzisiaj uczniowie? Uczniowie, kiedy dzisiaj słyszą naukę, która jest w listach apostolskich, która została dokładnie zinterpretowana. Apostoł Piotr mówi, że nie wolno interpretować sobie dowolnie tego, co Bóg powiedział, ma być to konkretnie zrozumiane. Niestety w dzisiejszych czasach można bardzo często usłyszeć i słyszy się, że a to jest twoje zrozumienie, to ty tak myślisz, a wiesz, a jeden to rozumie tak, a drugi to rozumie tak. I wszyscy ci, którzy tak odpowiadają, myślą, że są uczniami Pana Jezusa. Myślą, że mają Ducha Świętego. No ja się wtedy zastanawiam, no jeżeli mamy Ducha Świętego, a Duch Święty jest jeden, dokładnie taki sam, no to nie powinniśmy myśleć, że można to zinterpretować w dwojaki sposób. Może być tylko i wyłącznie jedna interpretacja, jedno wytłumaczenie. No to pytanie, kto ma rację? No i właśnie, tu się zaczyna przekomarzanie, no bo ja jestem dłużej w wierze niż ty, a ty jesteś jeszcze młody, a ja już mam więcej doświadczenia, różnego rodzaju takie pomysły. Ale przecież Pan Jezus powołał tych 11 uczniów, ich posłał, aby oni przekazywali tą naukę. No wiadomo, umarli już, tak? Można powiedzieć, niektórzy mówią, że nie ma apostołów. Ja osobiście uważam, że apostołowie dalej są. I tak mam taki podział na mój, nie robię z tego żadnej doktryny, wykładni, ale dzielę na apostołów Chrystusa i apostołów Kościoła, ponieważ no, nigdzie nie widzę, żeby też byli odwołani i żeby ci apostołowie umarli tak jak dinozaury. Dlaczego jak dinozaury? No bo nie śmiercią naturalną. No. W każdym bądź razie, z całą pewnością byli apostołowie, którym zostało objawione słowo i to byli ci apostołowie powołani przez Pana Jezusa Chrystusa tak osobiście. Wtedy ci, którzy się spotkali z Nim twarzą w twarz, więc oni to przekazywali. Dzisiaj mamy apostołów, którzy już nic nie dodają do żadnego objawienia, zrozumienia. To już wszystko mamy tutaj oczywiście w Piśmie Świętym pokazane, piękną wykładnię zrobioną. I właśnie, jak jest już zrobiona ta wykładnia, to nie wolno nam interpretować. No i jak to rozwiązać? A ja to rozumiem tak, a ty to rozumiesz tak. To jest twoje zrozumienie. Słuchajcie, no jeszcze sięgnę do listu Pawła, apostoła Pawła do Efezjan, 4 rozdział, 11 werset. I on ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami. On, czyli Pan Jezus. I mamy tutaj w Kościele pokazane, że są wybrani ludzie. Oczywiście wszyscy są równi przed Bogiem, ale Bóg niektórych wybiera i ustanawia do pewnych zadań. Po co? Aby właśnie na przykład zostali nauczycielami. I tak samo jak ci apostołowie, którzy zostali wybrani, aby nauczali, to Pan Bóg dzisiaj już sobie oczywiście znany sposób wybiera osoby, z całą pewnością to osoby, które są dobrego serca, czystego serca, które Mają dobre zrozumienie. Z pewnością jakiś czas w wierze mają, ale to dokładnie Pan Bóg ocenia i patrzy się na to serce. I dlaczego jednych tak wybiera, drugich nie wybiera? Nie wiem, nie będę na to odpowiadał, nie wiem, według jakiego schematu działa Pan Bóg. Można się o to jego zapytać, jak będzie sąd. Natomiast są tacy ludzie i on ich wybiera. Po co on ich wybiera? No właśnie po to, aby nie było dowolnej interpretacji. I teraz, kiedy my mówimy, a słuchaj, to jest twoje zrozumienie, albo ja to inaczej rozumiem, powinniśmy się zastanowić, kim my jesteśmy. Czy Bóg wybrał nas na nauczycieli, na pastorów, na apostołów, proroków czy ewangelistów, aby właśnie dalej nauczać? Czy może wybrał nas na uczniów Pana Jezusa i my jako uczniowie mamy słuchać tych nauczycieli wybranych? I to, że nieraz nam się wydaje, że my coś inaczej rozumiemy albo nauczyciel źle interpretuje, no to może nam się wydawać. Ale jeżeli jesteśmy pewni, że nas Bóg nie wybrał, no i Kościół oczywiście tego nie rozpoznał, a wręcz odwrotnie, kiedy rozpoznał kogoś, że Pan Jezus wybrał właśnie na nauczyciela i Kościół to oczywiście też rozpoznał i potwierdził, no to niestety zachowujemy się tak jak ci z winnicy, czyli zabijamy, kamienujemy i nie chcemy słuchać tego, co Pan Bóg do nas w swoim słowie mówi. Niestety ta przypowieść ze Starego Testamentu, ta powiedziana 2000 lat temu przez Pana Jezusa, jest aktualna i dzisiaj. Dlatego tak wiele jest tych podziałów, w szczególności w kościołach protestanckich właśnie, bo każdy myśli, że może sobie interpretować Biblię jak chce, bo ma Ducha Świętego. No ale jeżeli mamy Ducha Świętego, no to musimy działać w jednym duchu. Jeżeli Słowo Boże mówi i jest dla nas autorytetem i uznajemy, że jest to Słowo Boże, że Bóg wybrał innych i kazał nauczać wszystkiego, no to wszystkiego. Czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba? Są w Kościele i nauczyciele, i uczniowie. Zadajmy sobie pytanie, zadajmy pytanie Bogu, kim my jesteśmy? Uczniami czy nauczycielami? A może jesteśmy właśnie takimi uczniami bez nauczycieli? Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy.
Dziękuję za wysłuchanie podcastu z serii Łopatologicznie o Biblii. Jeżeli temat podobał Ci się, drogi słuchaczu, to kliknij kciuk w górę. Jeżeli do tej pory nie zasubskrybowałeś kanału Na Wąskiej Drodze, to zapraszam Cię serdecznie oraz zachęcam do udostępniania i komentowania.